Witajcie. Dzisiaj mamy do zaprezentowania mini koparkę, mikrokoparkę Stimę model S T trzynaście. S T trzynaście zwykła, nie plus. E, plus ma drążki, e, do sterowania całym ramieniem hydraulicznym tutaj przy fotelu. Natomiast to jest wersja na silniku Kuboty trzycylindrowym. Mm, bo one wychodzą jeszcze z jednocylindrowym dieslem. E, to jest silnik koop, o ile się nie mylę. E, no ale tutaj stwierdziliśmy z, z małżonką, że, e, zakupimy sobie mm, ten, tą wersję z silnikiem Kuboty, czyli, e, S T trzynaście. E, dzisiaj kopania nie będzie, po prostu przedstawię Wam tą maszynę. E, pracowałem na niej już około, znaczy ma przepracowane już jakieś dwadzieścia motogodzin, mm, także już co nieco mogę powiedzieć. E, od razu na wstępie, na wstępie zaznaczę, że nie jestem żadnym, e, specjalistą, to jest moja pierwsza koparka, to jest moja pierwsza też styczność z koparkami. Dlatego też podczas tej prezentacji mogę, mogę popełnić jakieś błędy, nie nazwać rzeczy po imieniu tak jak powinno, ale wybaczcie mi za to. Mm, Zakupiłem tą koparkę z trzema łyżkami, dwudziestką, e, ósemką, o ile się nie mylę, chyba że się mylę, to tutaj gdzieś wyświetlę. E, mam jeszcze do tego pięćdziesiątkę, mm, czyli o szerokości pięćdziesięciu centymetrów i jeszcze jest do tego, e, łyżka skarpówka o szerokości osiemdziesięciu centymetrów. E, także ja mam taki zestaw trzech łyżek. Pięćdziesiątka jest kupiona właśnie ze względu na, na ławy fundamentowe, e, które wymagają w naszym projekcie, e, wykopu o, o szerokości pięćdziesiąt centymetrów. E, poradzi sobie z nią, robiłem już testy, naprawdę ładnie, ładnie to idzie jak na taki mały sprzęt. Natomiast dobrze, może od czego zaczniemy tutaj? Zacznijmy od wyjść hydraulicznych. Od początku, nie od początku, mniejsza o to. E, koparka ma dwa wyjścia hydrauliczne z jednej i z drugiej strony ramienia, na przykład na, e, wiertło, na otwornicę hydrauliczną, ewentualnie na młot wyburzeniowy, również hydrauliczny, który jest dostępny w ofercie. Zadzwońcie do producenta, na pewno, na pewno się dogadacie. E, będzie miał to, będzie miał to na miejscu. I teraz tak, całe sterowanie tym, mm, złączem dodatkowym hydraulicznym odbywa się za pomocą tej dźwigni. Czyli mamy tą dźwignię i ten przycisk. E, w tej chwili jak ten przycisk przełączymy w tą stronę, e, to ta dźwignia odpowiada nam za przekręcenie samego ramienia skrętnego, bo ta koparka wyposażona jest w ramię skrętne, więc możemy kopać na przykład przy, przy budynkach.
Teraz tak, e, w tej pozycji mamy już sprawne wyjścia hydrauliczne z lewej i z prawej strony. I teraz po prostu odpowiednio pod narzędzia ten, ta dźwignia służy nam do jego obsługi, do jego tutaj całego wykorzystania. Natomiast te, dwa, te dwie dźwignie, czyli ta i ta, to już mamy całe sterowanie tutaj ramieniem kopiącym. Te dwie dźwignie służą do kierunku jazdy, czyli przód i tył, osobno lewa i prawa gąsienica oraz ta mała dźwignia tutaj po środku obsługuje ten oto lemierz góra-dół. Lemierz jest fajny, bardzo fajnie się sprawdza do równania terenu. Jest wąski, nie oszukujmy się, ale też weźmy, miejmy to na uwadze, że ta maszyna ma tylko metr szerokości i ona nie będzie się nadawała do równania, załóżmy tutaj całego tego terenu, tak? Ja bym chciał całą swoją teraz działkę, która się kończy tam przy drzewach, wyrównać tą koparką. No może być to troszeczkę e, długotrwały proces. E, niemniej, jak już jesteśmy tutaj przy całej konsoli do sterowania, to w tym miejscu tutaj jest jeszcze dźwignia od gazu. W wersji z silnikiem jednocylindrowym diesla tą dźwignią też gasimy cały, e, cały, e, całą, całą maszynę, po prostu cały silnik gasimy, e, zmniejszając obroty na minimum. W tej wersji trzycylindrowego diesla gasimy normalnie kluczykiem, który znajduje się tutaj z tej strony. Przejdę z drugiej strony, pokażę Wam, co tutaj jest jeszcze na, na desce rozdzielczej, nazwijmy to. E, tutaj mamy licznik motogodzin. E, tu jest jeszcze hebel. Hebel jest dość istotny, bo jak go zapomnimy wyłączyć, może się zdarzyć, słyszałem o takim przypadku, że się zaczęły naliczać motogodziny. E, nie wiem, czy będzie widać, ile jest motogodzin. Powinno być widać. osiemnaście i cztery. I do tego oprócz motogodzin właśnie było słychać pompę, bo cyknąłem, przełączyłem kluczyk pierwszą, na pierwszą pozycję. Mamy jeszcze czujnik temperatury i wskazówkę ciśnienia oleju. Jest czujnik ciśnienia oleju w, w silniku zamontowany. Zaraz wam go pokażę, bo otworzymy maskę. Mm, w sumie tak już jesteśmy tutaj, to odpalę wam ten, e, odpalę wam tą koparkę. Posłuch-, posłuchajcie, jak, jak ona pracuje. Czyli tak, jak silnik jest zimny, to musimy dać kluczyk na pozycję w lewo i wtedy grzeją się świece. Te grzanie tych świec to tak powinniśmy pięć sześć sekund pogrzać i potem przekręcamy tylko kluczyk w prawo na pierwszą pozycję. Słychać, że się uruchomiła pompa i koparka już chodzi. Nie będę się przekrzykiwał.
To są troszeczkę za wolne obroty do pracy, ale powiem Wam szczerze, że przy tej wąskiej łyżce mój kolega, który, no, no mój wspólnik można powiedzieć, e, mi po, po prostu kopie normalnie na tych obrotach. I jak na przykład koparka już nie daje rady, to sobie delikatnie te obroty zwiększa dla swojego większego komfortu. E, tu widać, że drży daszek, ale to jest tylko kwestia lekko podwyższenia obrotów. Ja kopię na takich obrotach. Daszek się uspokoił. Jak damy za wysokie obroty, to ta cała, to całe ramię kopiące już się robi takie dość agresywne i trzeba, trzeba wyczuć te joysticki, tutaj to całe to sterowanie. Zgaszę ją, żeby się nie przekrzykiwać. Tu zmniejszamy tylko obroty i cyk kluczyk i hebel. E, także trzeba, trzeba wyczuć tutaj całe te, te, te drążki, jak nimi sterować, bo na początku no, będzie Wam szarpało i chyba że macie już wprawę naprawdę, e, poświęciliście już, spędziliście już paręnaście godzin, czy parędziesiąt godzin nawet na koparce, e, to wtedy Wam nie będzie szarpać, ale jeśli to jest Wasza pierwsza koparka, to mówię po, e, tutaj po swoim, znaczy po moich spostrzeżeniach, że to jednak będzie, będzie szarpało. Otworzę Wam maskę, tylko, a nie, może mi się uda, zobaczymy. E, I teraz tak, do koparki ogólnie macie dwa kluczyki, dwa komplety po dwa kluczyki. Jeden kluczyk jest osobno od maski, maski, no maski, nazwijmy maską e, tylnej, e, od osłony silnika, a drugi jest normalnie do odpalania. O, i teraz zobaczymy, jak światło pada, ale wydaje mi się, że będzie ok. Dobrze, więc ja pokażę Wam tutaj e, od tej strony, od lewej strony zaczniemy może. Tutaj mamy chłodnicę i ta chłodnica jest podzielona na pół dokładnie w tym miejscu. Tamta strona, tamta dalsza odpowiada za chłodzenie oleju hydraulicznego, natomiast ta jest już chłodnicą wody i odpowiada już za chłodzenie silnika. Jeden wentylator. O, widać ładnie. Tak, tam wchodzi wąż hydrauliczny, a tutaj mamy część od chłodzenia wody. Ten silnik jednocylindrowy podobno po, po godzinie czy po dwóch godzinach pracy wymaga, nie, po godzinie chyba z tego co kojarzę, tak, wymaga e, zgaszenia i wystudzenia go, bo jest chłodzony tylko i wyłącznie powietrzem. Także jeśli świadczycie też jakieś usługi lub planujecie świadczyć usługi, proponowałbym wam kupić ten silnik. Co my tutaj mamy dalej? E, mam nadzieję, że będzie to widać. Przybliżymy lekko. Tak. E, z tej strony, zaraz wam pokażę, jest wlew paliwa. Tam jest pierwszy e, filtr paliwa wstępny.
Tutaj mamy kolejny. Także jeśli chodzi o filtry, to jest ok. Dalej, paliwo idzie tu do odstojnika. Możemy go zakręcić, odkręcić tutaj cały ten, e, zbiornik i wylać wodę. Oraz jeszcze do głównego filtra paliwa. Potem już idzie na pompę i na wtryskiwacze. E, tutaj mamy filtr powietrza, filtr oleju silnikowego, alternator lub prądnicę. No, ładuję w każdym razie. Rozrusznik i główną pompę hydrauliczną, która napędza, e, w sumie całą koparkę, bo silnik napędza tylko i wyłącznie tą pompę i ta pompa już idzie na wszystko. E, jakbyśmy chcieli jechać i ruszać łyżką, no to już ma za słabą wydajność. Tylko pytanie, kto podczas jazdy posługuje się, operuje łyżką. Tutaj widać, e, tabliczkę silnika, dwanaście i pół kilowata przy dwóch i pół tysiąca obrotów. Mam nadzieję, że to widać. Mm, tłumiczek mogło być lepiej wytłumione, ale powiem Wam, że jak się pracuje na otwartej przestrzeni, to nie ma problemu. E, i jeszcze akumulator na samym dole. E, tutaj mamy, tutaj w tym miejscu jest bagnet do sprawdzania poziomu oleju. No, zalecam, tak jak też instrukcja zaleca, sprawdzać to przed, przed każdym rozpoczęciem, e, pracy albo po zakończeniu pracy. I to jest jeszcze wlew, wlew oleju. E, mam nadzieję, że ładnie to widać, bo tak szczerze powiedziawszy patrzę bardziej na, na maszynę niż na, e, koparkę. Tu pod dywanikiem mamy dwa wlewy. Musimy go odsunąć, ten dymowy, gumowy dywanik. Tutaj jest taka klapka. Dziwnie przemyślana, ale jest. I tutaj w tym miejscu mamy wlew paliwa. Ojejku, nie odkręcę lewą ręką. No dobrze. Tutaj mamy wlew paliwa, musicie mi uwierzyć. A z drugiej strony mamy wlew oleju hydraulicznego. Tutaj jeszcze, to jest dziwne rozwiązanie. Na początku myślałem, że to jest termometr, ale nie, to nie jest termometr, to jest wskaźnik paliwa. Jak mm, tu akurat w tej chwili jest prawie pusty zbiornik, jak wlewacie paliwo, to tutaj będzie się ten mm, termometr zapełniał i będziecie normalnie widzieli paliwo w nim. Bardziej to będzie widać z prawej strony, jeśli tam, tam gdzie jest wskaźnik oleju. Mm. Tutaj z tej strony mamy taką samą blaszkę. O. I tu jest wlew oleju hydraulicznego.
Pokażę Wam jeszcze wskaźnik oleju hydraulicznego. Będzie widać? O, tu widać dokładnie. Olej hydrauliczny, jego poziom powinniśmy sprawdzać, gdy całe ramię jest złożone. Natomiast e, w tym przypadku no, no nie jest w pełni złożone, ale olej hydrauliczny jak najbardziej jest. Co Wam mogę powiedzieć z minusów tej koparki? Z minusów to miałem ostatnią awarię, jedną, jedyną awarię. Spadła mi gąsienica. Byłem na jednej robocie i po prostu podczas skręcania w miejscu, manewrowania w miejscu, zsunęła mi się gąsienica z tego koła napędowego. System napinania gąsienicy jest związany w ten sposób, że tu w tym miejscu widzicie kalamitkę. Koło z lewej strony jest napinane za pomocą smaru. Czyli jeśli chcemy napiąć całą gąsienicę, to tutaj zakładamy, w to miejsce zakładamy mm, smarownicę na tą kalamitkę i pompujemy smarem i cała gąsienica się napina. Jeśli chcemy e, zluzować gąsienicę, czy na przykład ją zdemontować, zdjąć, to musimy tutaj założyć klucz dwadzieścia dwa albo dwadzieścia cztery, ale chyba dwadzieścia dwa, o ile się nie mylę. Odkręcić to, wyleje się olej, tu jeszcze widać, czy smar się wyleje. To jeszcze widać, jak po wczorajszej akcji mi się ten smar wylał. I wtedy nam normalnie to koło zjeżdża i możemy tę gąsienicę zamontować lub zdemontować. Także jeśli będziecie na jakiejś robocie, szykowali się, czy jechali, czy już byli, nie zapomnijcie wziąć ze sobą smarownicy. Ta wodnica się na pewno przyda. Na tą chwilę to tyle. Łyżek Wam nie będę pokazywał, łyżki Wam pokażę w następnym filmie, jak już ją mm, zaprzęgnę do, do pracy. Także jak już coś będziemy kopać, to wtedy zobaczycie łyżki, zobaczycie, co ta koparka potrafi. Na tą chwilę z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, cześć.